Ja myślę, że to możemy gdzieś tam zdradzić pewien sekret, jeżeli chodzi tym wszystkim, którzy nas, fantastycznym ludziom, którzy nas obserwują. My jesteśmy po imieniu, nie?
No tak, zdążyliśmy się już poznać i zaprzyjaźnić w międzyczasie. <laughs>
Więc ja jestem Paweł, a tam jest Tomek. <laughs>
Dokładnie tak. Co ze spowiedzią powszechną podczas mszy? Czy można urazić Boga czymś więcej niż myślą, słowem, uczynkiem i zaniedbaniem?
No, myślę, że to jakoś spina całą aktywność człowieka, bo też tej aktywności brak. Natomiast trzeba pamiętać, że spowiedź powszechna, tak zwana spowiedź powszechna podczas mszy, ona gładzi faktycznie grzechy, ale grzechy lekkie. Więc jeżeli ja zgrzeszyłem jakoś lekko, no to to jest już gładzone podczas tej mszy świętej, natomiast to nie tyczy moich grzechów ciężkich, nie? Spowiedź właśnie jest po to, żeby mi wybaczyć grzechy ciężkie. Oczywiście podczas spowiedzi warto też te grzechy lekkie dorzucić, nie? Nie dlatego, żeby nam doważyło, bo byśmy za mało rzeczy złych zrobili, tylko chodzi o to, żebyśmy ćwiczyli swoje własne sumienie. Bo to jest troszeczkę tak, grzech ciężki to jest rana śmiertelna, grzech lekki to jest po prostu choroba. No i teraz jak przychodzę do tego lekarza, którym ostatecznie jest właśnie Jezus, no to ja mu-, mówię mu o tym, że okej, mam tam jedną, drugą chorobę śmiertelną i proszę o uleczenie, ale jest też tak, że mam trochę boleści, tu mnie trochę boli, tu jest coś, tu mnie trochę nie domagam. No i teraz ten lekarz, ponieważ ja mu mówię o tych nie śmiertelnych chorobach, ale tych lekkich, no może też mi jakoś z tym pomóc, nie? Może dać mi swoją łaskę. Więc tym bardziej warto oddawać też na spowiedzi grzechy lekkie, po to, żeby no po prostu mieć lepszą relację z Chrystusem.
Ja mam troszkę inny obraz, bardziej taki związany z, e, związany z, e, z marynarką.
Mhm.
To może tobie się przyda tam w Gdańsku i tak dalej, bo e, ja grzechy lekkie i grzechy ciężkie, wiecie, skoro to jest lekkie i ciężkie, no to to jest jak ciężkie głazy są, tak?
O,
A lekki jest piasek. I grzechy lekkie są właśnie jak taki piasek, który gdzieś tam nam do łódki nam po prostu jest wsypywany. I jak jest ich mało, to nie robi jakichś wielkich szkód, aczkolwiek jest trochę nieprzyjemnie tam w tyłku uwiera, nie? Jak, jak, jak siedzimy na tym.
tak.
Natomiast jeśli tego, jeśli tego piasku będzie dużo, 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 to w końcu będzie wystarczająco ciężkie, żeby nasza łajba poszła na dno. Tak samo zresztą jak grzechy ciężkie to czynią. Więc raz na jakiś czas dobrze by było się z tego piasku też pozbyć. Dlatego spowiedź raz w miesiącu polecamy. Pierwsze piątki miesiąca te sprawy. Natomiast co jeszcze jest? Kiedy przychodzimy do mszy świętej, czasami jest tak, że my mamy trochę tego piasku na sobie.
I spowiedź powszechna jest takim otrzepaniem się z tego piasku, jakim są te grzechy lekkie, żeby być po prostu czystymi.
Tak.
Po, ojej, przepraszam, żeby być czystymi po prostu podczas całej tej mszy świętej. Po to ta modlitwa, spowiadam się Bogu Wszechmogącemu, która tak potocznie właśnie faktycznie nazywana jest spowiedzią powszechną.
Tak. Czy księża jakoś odreagowują psychicznie słuchanie grzechów?
Tak, ja przynajmniej odreaguję. Ja potrzebuję to, chodzę i oglądam filmy. Robiłem to w kinie, jak nie w kinie, to teraz oglądam sobie Netflixa. Zauważyłem, że im głupsza komedia akcji, tym, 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 tym lepiej. A jak się nie mam obejrzeć jakiegoś filmu, to sobie gram w gry.
A jakie filmy, a jakie filmy oglądasz? Daj dwa, daj trzy, daj trzy tytuły. Daj trzy tytuły filmów.
Trzy tytuły? Bad Boys.
Bad Boysi, okej?
Tak, Bad, Bad Boys. Znaczy, to nie jest tak, że ja oglądam zawsze te same, ja po prostu oglądam różne filmy, ale na przykład Bad Boys jest takim fajnym tym.
No, no, no.
Mad Max Fury Road. O jacie, jak ja, jak ja uwielbiam ten film, po prostu to jest, to jest tak świetne post-apo, że po prostu szok.
<laughs> O, o.
To, to po prostu wspaniałe, jest fenomenalne. Z takich właśnie kategorii odmóżdżaczy, nie? Bo ja też lubię jakieś inne filmy.
Mhm, mhm.
Um, jakiś trzeci tytuł, no teraz na szybko nie wymyślę, czekaj, rzucę okiem na moją listę. Tutaj mam taką listę filmów, które, że tak powiem, trzeba obejrzeć, to zdrapka.
O.
Um, coś mi tu przychodzi do głowy. Um, seria z Bondem albo z Jasonem Bourne'em, takie, takie szpiegowsko-akcyjniaki i tak dalej.
A, tak.
To są takie moje właśnie wypróżniacze mózgu, nie?
Ja, ja mam na przykład taką rzecz i raz w tygodniu staram się iść na ściankę wspinaczkową. I ja wtedy nie tylko spowiedź, ale w ogóle cały ten tydzień na tej ścianie po prostu zostawiam, nie? Tam między tymi chwytami i tak dalej, między odciskami na palcach i w ogóle jak ktoś y, wspina się, no to to jest w ogóle świetna rzecz. Ale dawaj, teraz ty masz jakieś pytanie.
Jak dobrze przygotować się do spowiedzi i co robić po spowiedzi?
Hmm. Przed spowiedzią dobrze jest zrobić rachunek sumienia. I ja zawsze mówię, że jeżeli chodzi o rachunek sumienia, to zrobić go w dwóch turach. Zanim ja w ogóle jeszcze podejdę do tematu moich grzechów, to zrobić sobie pierwszą turę pod tytułem dziękczynienia. Czyli zapytać się i wypisać sobie na kartce, bo ja na przykład muszę sobie na kartce wypisywać, tak jak sobie wypisuję moje grzechy, tak samo wypisać sobie moje dziękczynienie. Co dobrego się wydarzyło w tym czasie? Prze- przejść pamięcią wszystkie wydarzenia najważniejsze i pomyśleć sobie, co było dobrego. Nie? Dlaczego to jest ważne? Dlatego, że jak ja patrzę na dobro, a potem patrzę dopiero na grzech, to ja widzę, że pomimo tego, że grzeszyłem, to Pan Bóg był mi wierny. Pomimo tego, że ja zdziadziałem może nawet, albo się zapuściłem jakoś czy jakkolwiek, to mimo tego wszystkiego Bóg mnie nie opuścił. Bóg dalej mnie kochał i Bóg dalej mi przypominał o tym, że mnie kocha. A to jest po prostu kerygmat. <clears throat> Nie?
Więc przygotowanie do spowiedzi, natomiast to dobrze jest też, też na przykład pomyśleć sobie przed czy po spowiedzi zadośćuczynienie.
Mhm.
Jeżeli ja komuś coś ukradłem, wyrządziłem komuś jakąś krzywdę, pokłóciłem się, to może jest warto wyciągnąć rękę, pojednać się, zadośćuczynić. Jeżeli komuś ukradłem, to oddać yy, i tak dalej, nie?
Dokładnie tak. Ja jeszcze ze swojej strony, tak chyba rzecz może nietypowa, ale ja też polecam tym ludziom, którzy byli u spowiedzi i skończyli się spowiadać, żeby po prostu uczcić to jakoś. Nie wiem, pójść na grilla, albo na lody jakieś, albo po prostu, nie wiem, kupić sobie gofra, albo jakąś inną przyjemną rzecz, po prostu, żeby zdać, zdać sobie sprawę z tego, że hej, Pan Bóg przebaczył mi wszystko, co złe było w moim życiu.
Hmm. Tak.
Właśnie w tym momencie doświadczyłem wielkiej łaski.
Otóż to.
Kurczę, trzeba, trzeba to uczcić.
Okej, tutaj Hubert pyta, Hubert Burak, jakich grzechów Bóg nie odpuszcza?
No się tak, no w Biblii jest mowa o tych grzechach przeciwko Duchowi Świętemu, nie? To, to możemy sobie ten fragment gdzieś tam przywołać. Natomiast przyznam się wam, że jeśli chodzi o wykłady z dogmatyki i właśnie ten fragment i tak dalej, zostawiam to lepszym od siebie, bo mi zawsze ciężko to wytłumaczyć, na czym to polega. Ja to miałem na wykładach, owszem, ale nie wiem, Paweł, może ty to wytłumaczysz lepiej. Na pewno ty to lepiej wytłumaczysz niż ja.
To są takie,
O, tak powiem.
to są tak, są tak, są takie tematy, których po prostu lepiej nie ruszać, bo człowiek nie wie, bo sam nie rozumie. Ja, ja, ja sobie myślę w ten sposób, nie, że Bóg wzywa nas do nawrócenia. Bóg nam przypomina o miłości, nie, że nas kocha. I teraz i w jaki sposób Bóg nam to robi? No Bóg to właśnie przez Ducha Świętego mówi, że On jest dobry i mówi, że, że nas kocha, że chce nas zbawić. I na czym polega grzech przeciwko Duchowi Świętemu? Że ja temu nie daję wiary. Czyli, że ja nie wierzę w to, że Bóg jest dobry, nie wierzę w to, że chce mi przebaczyć. I w jaki sposób ja mogę w ten sposób zgrzeszyć? Że na przykład na końcu mojego życia, w ostatnim momencie, w ostatnim oddechu, czy w ostatnim momencie, kiedy tam cząsteczka tlenu jeszcze będzie ożywiać neurony w mózgu, to ja w swojej świadomości powiem, że ja w to ciągle nie wierzę, że on na przykład chce mi wybaczyć. Nie? I, I to jest faktycznie taki grzech, którego Bóg mi nie będzie w stanie przebaczyć. Dlaczego mi nie będzie w stanie tego przebaczyć? Bo przebaczenie zależy od mojej wolności. On jest gotowy mi przebaczyć, tylko że ja to muszę chcieć. Ja tego muszę chcieć. Jeżeli ja tego nie będę chciał, to on mi na siłę do mojego serca nie wejdzie, nie? Z butami, bo
No tak, tylko że w takiej sytuacji to wątpię, żeby ktokolwiek podszedł, poszedł do spowiedzi, nie? Po prostu, no bo skoro nie chce, no to tego nie zrobi.
Ale to jest to, nie? Bo, bo jakby no, Duch Święty mówi o miłości, nie? Duch Święty mówi o świetle. Zgrzeszyć przeciwko Duchowi Świętemu to jest nie dać wiary Mu, nie? Skoro, skoro Duch mówi o tym, że chce mi przebaczyć, to ja mu nie daję wiary o tym, że chcę, że chcę mu przebaczyć, nie?
Okej.
A to powiem na przykład, ja, ja to doświadczyłem, kiedy, bo to ktoś mnie pyta też na egzorcyzmy. Raz tylko uczestniczyłem w egzorcyzmach, jako tak, nie jako prowadzący, tylko jako taki człowiek, który omadlał. I było to dla mnie niesamowite, dwie rzeczy były dla mnie niesamowite i dające mi bardzo dużo do myślenia. Z jednej strony ogrom chwały i miłosierdzia Bożego, a z drugiej strony biedna kobieta, która była egzorcyzmowana, która nie wierzyła w to, że Bóg chce jej wybaczyć. I to był, i to był, to był ostan, największy, największa pułapka, w którą ona wlazła, nie? Bo ona zrobiła faktycznie złe rzeczy w życiu, ale nie wierzyła w to, że Bóg jest dobry.
Mhm.
I nie wierzyła w to, bo była przekonana tak do tego, że jej życie, że zło, które ona wykonała, zasługuje na karę, była do tego tak przekonana, że jej się w głowie nie mieściło, że Bóg jej może wybaczyć. I yy, więc, więc właśnie grzech przeciwko Duchowi Świętemu, nie wierzę w to, że Bóg chce mi wybaczyć.
Oj, znam to.
Nie?
Za jakie grzechy można nie dostać rozgrzeszenia? I co wtedy ma zrobić taki człowiek?
Znaczy, jeżeli ktoś żałuje za swoje grzechy, spełnia te wszystkie podstawowe pięć warunków dobrej spowiedzi, to za każde grzechy można dostać, dostać rozgrzeszenie. Po prostu, obojętnie jakie, jakie one by były. Dostać można zawsze. Natomiast jeżeli się zdarzy na przykład tak, że nie wiem, że ja coś tam nie żałuję, albo, <clears throat> albo ksiądz mi na przykład mówi, że, że mi rozgrzeszenia niestety ja nie dostanę, to ja zawsze radzę, dobra, no to skoro tak się wydarzyło, to koniecznie, obowiązkowo zapytaj tego księdza, co, dlaczego i co możesz zrobić, żeby zmienić tę sytuację. Nie, koniecznie o to zapytaj, bo najgorsze by było, jeżeli teraz wyjdziesz rozżalony z konfesjonału i zostaniesz tym, z tym kwasem swoim, nie? Koniecznie trzeba zapytać, dopytać. I najlepiej, żeby no, trochę też podyskutować, co można w konkrecie zrobić, nie? Żeby tę sytuację zmienić.
Mój mistrz spowiednictwa, ojciec Kazimierz Fryzeł, który, który jest wykładowcą w naszej seminarium. W ogóle on jest takim autorytetem na całą Polskę, jeśli chodzi właśnie o, o sztukę spowiadania. Mówił, że jeśli komuś nie możemy dać rozgrzeszenia jako spowiednicy, my musimy zrobić wszystko, co w naszej mocy jako spowiednik, żeby po prostu tego człowieka pouczyć i wskazać mu drogę, jak ma z tego wyjść.
Mhm.
Od początku do końca on musi wiedzieć po prostu, jakby, prawie że jakby no po sznurku ma być wtedy prowadzony, co powinien zrobić, żeby po prostu mógł przyjść do tego konfesjonału ponownie i to rozgrzeszenie otrzymać. Jeśli już mamy taką sytuację, że nie możemy dać tego rozgrzeszenia. Modlitwa może jakoś na koniec za wszystkich tutaj słuchających nas.
Jak najbardziej. Jak najbardziej. Słuchaj, to, yy, to może jedno Ojcze Nasz, ja powiem początek, a ty byś dokończył.
Dobra, okej. Niech będzie.
W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Panie Boże, chcę Cię uwielbić, chcę Cię uwielbić za wszystkie te osoby, które nas dzisiaj odwiedziły, które nas, z, które, z którymi mogliśmy porozmawiać.
Amen.
Chcę Cię uwielbić za każde serce, dobre serce tych ludzi. Chcę Cię uwielbić za to, że Ty z nikogo nie rezygnujesz, za to, że Ty jesteś dobry, że nam ciągle o tym przypominasz, że bardzo się o nas troszczysz i że kochasz nas do szaleństwa. I Panie, dzięki Ci za wielki dar, który nam dałeś, że możemy mówić do Ciebie, Ojcze. Dlatego chcę Cię uwielbić tą modlitwą. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. Nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Amen.